Będziemy używać pompę Parkside'a, taką akumulatorową z takim sterownikiem. Zobaczymy. Mamy wodę. Ile nam to wypompuje, taką beczułkę 200 litrów. O. No i włączaj.
Tu?
No o, bardzo dobre jest ciśnienie. To dobrze to leci, co?
No, bardzo dobrze.
I tu można ustawić sobie czas, na przykład na 5 minut, a wciśnij to 5 minut. I za 5 minut się wyłączyć powinno. Zobaczymy, w ile 200 litrów beczkę wypompuje w jakim czasie.
Będziemy tą pompować?
To wszystkie musimy wypompować, tak, żeby na zimę je schować. Cały system beczkowania do Mausera.